No, witam was, witam was w kolejnym odcinku mojego let's playa gry X COM Apocalypse. Ostatnim razem e, weszliśmy na misję taktyczną do kolejnego U F A i robiliśmy wstępne przygotowania i za mej pamięci nie bardzo byłem skłonny iść na górę. Teraz dla picu to zrobię, ale mam przeczucie, że pożałuję tego. Yep. <laughs> Dobra, przypomniałem sobie już, jak dokładnie wyglądała tamta sytuacja i wyglądała w taki sposób, że chciałem czekać, aż oni wszyscy sobie podejdą. A wy biegniecie tutaj oczywiście cały czas. Ziomek i Luz pobiegli. No dlaczego nie ma reaction shotów? I to w niewłaściwego typa. Oj, ktoś oberwał, niedobrze. Dobrze. Obiecująco. Dobra, kto oberwał? Ty oberwałaś. Ale słabo. To nie jest wielki problem w takim razie. To teraz tak. Kosimy wszystko, czy podbiegamy? Co mi szkodzi niby? No dobra, szkodzi mi. Wasz rozrzut jest paskudny. To teraz tak. Trzeba zobaczyć, czy którykolwiek z nich miał yy, Brainsucker Launchery. Nie. Nic nie chcę abortować. Okej. Dobra, wszyscy mieli Brainsucker Launchery, ale, zma- ale ich amunicja. Dobrze. O! <laughs> Okej! Nie mówię, że mi źle, ale nie spodziewałem się. No dobra, no to w takim wypadku wystarczyło ich po prostu przeczekać. Dobra, to teraz wszyscy wracacie do bazy, to po pierwsze. Mhm. Do bazy. Ciebie trzeba też nastawić z powrotem na agresywny tryb i wysoki lot, żeby budynków nie orać.
Dobra, wracacie do bazy. Okej, Alien Containment raczej mi potrzebny nie będzie, ponieważ wszystkich, których chciałem mieć złapanych, mam. Mam dwa martwe spitery. Z jakiegoś powodu. Okej, yes. Pauza i po pierwsze do bazy, zobaczyć, czy mogę sprzedać wreszcie jakiś nadmiarowy shit. Po drugie zobaczyć, po ile mi hovercary w tym momencie stoją, stoją, ale są kurna cholernie drogie. Nie, na razie jeszcze odpuszczam. Dopóki nie będę przygotowany lepiej, to odpuszczam. Dokupywanie, dokupywanie dodatkowych statków. Wprawdzie oni przyjdą tutaj i będą mnie próbowali orać, ale liczę na to, że miasto nie będzie na mnie szczególnie mocno wkurwione, <laughs> w dużym skrócie. Także, no cóż. Brainsucker launchery do sprzedania. Okej. I wszystko, co było wartościowe do sprzedania, sprzedane. Okej. To teraz tak, yy, badania chciałem zbadać. Tu się jeszcze produkuje, tutaj też. A, i biotransport module chyba mogę już też sprzedać. Yy, biotransport to właśnie. Trzy dodatkowe nowe. Okej, yes. I teraz tak. Hmm. Zastanawiam się. Po pierwsze, uzbroić, przezbroić, prawda, moich pacanów trzeba, ponieważ zużyłem dość dużo amunicji. Mhm. Granat. Dla Madzi. Dla Ignusa. Ignus się jeszcze długo będzie leczył. Tutaj więcej wybuchowej amunicji dla Marty. Lesiu kompletnie nie ma amunicji już. A wypadałoby, żeby miał. Więc też mu dam. Mhm. Mateusz nie ma amunicji i jednego granatu. Okej. Chippy jednej amunicji nie ma. Szymon też. I granatu nie miał jednego Chippy. Skoro masz trenować, to równie dobrze możesz trenować z pełnym obciążeniem bieganie. I tutaj jeszcze jedna amunicja dla wirusa. Okej. No to jesteśmy przezbrojeni i na chwilę obecną nie mam nic innego do roboty, tylko czekać. Ewentualnie mógłbym kontakty sobie poprawić z kimś. Marsek jest niezadowolony ze mnie, a byłoby dobrze Marsekowi nie podpadać, więc Marsek natychmiast opłacę. Okej. Transtellar se może być, ale nie jest też dobrze. Not enough ammo. Niedobrze. Justice, Justice Missile mi się skończyły.
Oraz to się wydarzyło. To tak, wy lećcie, a póki lecicie, to na zakupy skoczymy szybko. Kupimy więcej Justice Missiles. Lineage Janitor. Nie mam już. To bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Dobra, będę musiał chyba wystarczająco krótkie lasery kupić. Czyli te boltery. Dla czterech statków. Dobra, niech tak zostanie na razie. Okej, no to lecimy na misję. Może uda się ją jakoś w miarę szybko ogarnąć. Zobaczymy. No nic. Do misji, obywatele. Turowo. Standardowo. Teraz tak, kto z was ma wybuchową amunicję? Tutaj wszyscy mają wybuchową. Dobra, to tak, tak się rozłożymy. Okej, no to standardowy tryb operacji. Mhm. Dobra. I robimy save'a początkowego, start tactical. Dobra. I zobaczymy, co się będzie działo dalej. Trochę słabo się zespawnowaliśmy, ale lepiej nie będzie. Słabo się zespawnowaliśmy, bo wszystkie te, prawda, ee, więzienia trzeba będzie obadać. Czekaj, w, jak jest ułożony poziom? W bok, czyli tam muszę biec. Rzeczywiście. Dobra. To w takim wypadku wszystkich was ustawiamy tutaj. Troje. Do wbiegania. Okej. Tak. I ciebie tutaj też. A wy będziecie szli na górę. Albo na dół. Raczej na dół. Tak szybko? To trochę chujowo. No dobra, skoro tak. Musicie się na razie w takim wypadku schować dalej.
Dobra, na razie stój w drzwiach. W takim wypadku. Wy jesteście wszyscy ruszeni, tak? Okej. No teraz mój skład wybuch z wybuchową amunicją. Za blisko byłby spawn, żeby tutaj byli, więc na razie olewam. Dobra, to zrobimy w taki sposób. Wy dwaj tutaj, a wy, Madziu. No dobra, Madzia, pójdziesz tutaj. O. A ty pójdziesz tam. Okej. Trochę średnio się zaczyna robić, więc turn end na razie. Jak coś mam start tactical i wiem, gdzie się spawnują, więc... Niestety szkieletory już się zbudziły. Które potrafią latać. Ambitnie. Tylko nieskutecznie jak cholera. Masz tego typa przed sobą! No ale cóż, będzie więcej obcych do pobadania przynajmniej. Trochę tu tłoczno, nie podoba mi się to. To to jest tylko wyjście, więc idziesz z nimi. Też jest tylko wyjście. Okej. Tutaj na górę nie ma po co iść, więc... No cóż, wyjrzyj tutaj, czy nie ma delikwentów dodatkowych. Muszę zbadać. Bo oni już się ruszyli, więc...
Okej. Ty jeszcze masz trochę time unitsów, to zbadasz tu. Albo nie zbadasz. No dobra, no to czas na największą przygodę. Po pierwsze wy. Może se przejść najpierw. O. Dobra, więcej boomeroidów dla mnie. To się chwali. Ponieważ oni się spawnowali tutaj, to jestem skłonny iść na górę. Ale w sumie nie widzę, żeby mieli tutaj jeszcze być dodatkowo. Hmm. Dobra, to myślę, zrobimy tak. Wy się już przemieszczajcie, żeby przejść tam. A ty po pierwsze zobaczysz tutaj, co się dzieje. I zejdziesz na dół do tamtego drugiego. O, tu. A ty z kolei zaczynasz penetrować wszystkie dziury. Najpierw tu. Nie mogę powiedzieć, że podoba mi się to, co się tu dzieje, ale z braku laku. Dobra, wy. Aha, nie może się ruszyć, bo tamten pozostaje nieruchomy. Yep, popper. Dziękuję. Dobra, to ty się zwracasz w tą stronę, a ty nieruszony jeszcze... Aha. Masz mało time unitsów, to ty będziesz tutaj czatował w takim razie, na wypadek, gdyby ktoś miał jeszcze podejść. Yy, wy dla bezpieczeństwa tutaj wszyscy. Dobra, wy jesteście ruszeni już. Okej, dobra. Turn end w takim razie. Dobrze! Źle! Bardzo źle!
No dobra, przynajmniej wiem, że jest tam yy, ten, jak mu tam. Headsucker. W związku z czym muszę wczytać, bo nie mogę pozwolić, żeby Michał umarł. Także Michale... Po pierwsze, ty masz przerypane, bo stoisz tutaj. Więc... Kurna, nie wiem, co zrobić. Mogę spróbować rzucić granat. Nie sądzę, że to da cokolwiek wymiernego, ale kto wie, a nuż widelec. No oczywiście granat rzucony w kompletnie z dupy miejsce. No zobaczmy, co się stanie. Czyżby, czyż? A patrzcie, że się udało! Great success! Dobra, gdzieś tutaj biega jeszcze Headsucker, więc muszę yy, być ostrożny. Chyba że to był twój Headsucker. Tak, to był jego Headsucker. To w takim wypadku, żeby się zabezpieczyć, to muszę go zabrać, muszę je zabrać wszystkie, żeby mi przypadkiem nie eksplodowały. Sześć time unitsów na podniesienie tego. Czyli dwa podniosę. Nie, podniosę jeden i się odsunę. Żeby ktoś za mną mógł tam się rozejrzeć. O. Dobra. I kolejne dwa headsuckery. Zabezpieczone. Bo jak są u mnie w plecaku, to one nie, e, prawda, nie eksplodują, nie? Czekaj, może tu? Z ciekawości. A to się po pierwsze rozejrzeć, czy mamy przerypane, czy nie. A chyba nie. Okej. Looks, looks good, póki co. Zajrzymy tutaj na wszelki. Ale raczej wątpię, że będzie to cokolwiek znaczącego. No dobra, to biegniecie tam wszyscy w takim razie. Teraz wy. Nie wiem nawet, co to jest, ale... To było jajko. To bez bólu dupy w takim razie.
Mhm. No dobra, no to gdzie jest ostatni delikwent w takim razie? Przejdę sobie może tutaj. Tam ewidentnie jest punkt zapalny, więc w tamtym kierunku będę biegł. A teraz tak, wy jesteście na dole. Trochę daleko. Dobra, niech będzie. Czysto. Czyli niepotrzebnie tu schodziłem. Okej, no to wracam na górę w takim razie tobą. No to zobaczmy, gdzie jest ostatni w takim razie delikwent. A, multiworm, oczywiście, że tak. Dobrze, że podbiegłem jednym typem z amunicją wybuchową. Shit, jest i headsucker. To zatrzymał się w bardzo strategicznym miejscu. Uff, dobrze. Mieliśmy farta. Dobra, to teraz tak. Mam ochotę zrobić to w taki sposób. Zobaczymy, co się stanie. Przewidywalnie. Okej, teraz już wiecie, dlaczego tak się nie robi. Ech, no dobra, to teraz tak. Ciebie trzeba w dół, skoro Headsucker ma tu przyjść. Ciekawe, czy się zbudził, bo nie wiem. A, zbudził się. Dobra, no to... Too far?
No. Dobrze. To teraz tak, wy. Wy, obywatele, się odsuwacie. A ty z amunicją wybuchową oraj go. Przynajmniej próbuj. To może w taki sposób to zrobię. Niedokładnie o to mi chodziło, ale okej. No dobra, muszę ręcznie. Trudno. To był błąd? To też. Koniec? Nie koniec, fuck. No dobra, no to skoro nie koniec, to musimy was wszystkich ruszyć. Tam najprawdopodobniej jeszcze są. Albo w tym pomieszczeniu. Czemu się nie ruszasz? Aha. Hm? Ma sens! No dobra, odhaczamy wszystkich, których się ruszyli. Yy, było, było. To już nie ma po co iść w takim razie, wracasz na górę. Ty się ruszyłeś, ty też ciebie na górę z powrotem. Mhm. I ty wbijasz tu. Przynajmniej usiłujesz. No dobra, zobaczymy, co się stanie. Turn end. Chciałbym skończyć to, ten odcinek skończeniem tej misji, więc będę się na tym skupiał.
O, dzień dobry. Gdzie pan się schował, brzmi pytanie. Nie dowiem się tego, jak sądzę. No ale cóż, przeszedłem misję w miarę żywy. I jakoś sobie poradziłem. Poza tym nowy rodzaj obcego. Także wrócę, zaklepię go do badania i będzie można. O właśnie, cargo dotarło z Megapolu, dobrze. Mhm, Alien Containment i koniecznie chcemy yy, skeletoida. Szkoda, że żywego go w sumie nie złapałem, ale no już za późno. Hyperwormy w sumie już mi są niepotrzebne, multiwormy tak samo. No okej, dobra. Rozluźniło się troszeczkę w Alien Containment. Tak i tutaj zrobię save'a, myślę od razu. Także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. A tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.